Siemanko wszystkim, z tej strony Jacu, a dzisiaj sobie zrobimy kolejnego Overwatcha, tak idziemy z kolejnym Overwatchem. Jacu Holm skracza do akcji, mamy piękną porę, mamy godzinę aktualnie, chwileczkę, 16:12, tak dobrze widzę. Godzina 16:12, weekend oczywiście, sobota, no i jedziemy oczywiście, łapiemy cheaterów, no i oczywiście to jest piękna pora na robienie Overwatchy. I dobra, przechodzimy do samego demka. Mamy tutaj naszego pana podejrzanego, runda dziewiąta, 4-4 na razie jest remis. No i staty pana podejrzanego 11-4-5, 1 MVP. No i zobaczymy, co nasz pan podejrzany pokaże, co nam tutaj ugra. Dobra, tutaj chyba pójdziesz teraz shortem. Oj, nie podobał mi się ten strzał, wam powiem. Ciut za szybki był ten strzał, no ale zaraz zobaczymy. Tutaj już są dwóch właśnie. No teraz ten H też taki rzucony tak, że tam, tak by wiedział, że tam są. Dobra, tutaj taki też rzucił na mida smoka. No i dobra, no ale to oczywiście też pierwsza akcja, nie? No ale już coś mi ten właśnie ten koleś nie gra, coś może mieć, no ale jeszcze zobaczymy, zobaczymy. No i 4 na 1. Raczej tutaj CT, ten cyklon, nie ma tutaj szans, dobra. Jest 5-4. No ale no zobaczymy, no. Ej, patrzcie, patrzcie na tego Diamonda, widzieliście? Chyba miał spinhacka, albo mi się wydawało. Że tak się kręcił, masakra. Ciekawe, czy został zreportowany. Dobra, to teraz się wychyla. Oj, oj. No, teraz ugrał. No, ale te strzały też nie fajne były te strzały, bo nie podobały mi się te strzały. No. Może mieć kolej szczyty. Ja go chyba zreportuję, nie? Druga runda i już wszystko wiadomo. To jest właśnie koleś z apką. No nie, nie, WH. To 100% WH. Wiedział, że tam jest, patrzał się perfidnie przez te skrzynie. Ja mu tego nie popuszczę, ja go zreportuję, bo... Ale mi się właśnie też nie podoba jego, po prostu jego strzały mi nie podobają się. Ten Diamond też coś pewnie ma. Może zaraz włączyć aima, bo coś czuję, że właśnie, no teraz ten flashbang też taki fajny. Bania ładna. Kurczę, może mieć aima, może mieć też aima. Ojejku, jejku, jejku, co to jest za koleś? Ja powiem tak, gdzie tutaj jest frajda z gry? Nie wiem, ktoś jest na przykład po pracy, chce się naprawdę odprężyć, pograć na przykład, nie wiem, piwko sobie napić, Counter Strike odpalić, nie? Pograć sobie jakiegoś miksa z kolegami albo coś. No i się po prostu trafia na takich kolesi, po prostu gdzie tu jest frajda, gdzie tu jest rozrywka, nie? Jeszcze człowiek, który na przykład, nie wiem, jest zmęczony, to jeszcze się musi na serio denerwować na takich kolesi, nie? Podaremno. O, nieładnie, nieładnie. A nie umiem teraz w niego trafić. Ale jedzie, jedzie nieziemsko, no ale WH ma na 100%, nie?
Ja myślałem, że właśnie się taki trafi koleś, co się właśnie będzie krył, no ale no on się nie kryje, no już teraz pokazuje, że ma te WH, nie? Tutaj sobie teraz krowę kupił jeszcze. A zawsze, ja po prostu, zawsze praktycznie jest w Overwatchach, że jak ktoś kupuje krowę, to ma aima. Zawsze tak jest, że kupują krowę, po prostu cisną i po prostu we wszystko strzelają, nie? Co się rusza i zawsze bania wlezie. No ale zaraz zobaczymy. Wychyla. No te strzały za szybkie, no i ta bania też taka. Aim. Aim, WH. Nie wiem, troll, griefing, wszystko ma. Zreportowane za wszystko. Masakra, masakra, no, no, no nie mam słów, nie mam słów. O, aim. Na przykład jak ja bym teraz w miejscu CT, nie? To ja nie wiem, ja bym taki był wkurzony i po prostu. No i nic praktycznie nie zrobisz, nie? Matko jedyno. No co za Beanter zatracony. Masakra, masakra, no nie, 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 nie mam po prostu słów, nie? Dobra, tu będziemy trochę może przewijać. No i co, i wjazd na B, ale. Tak, no zobaczcie, jak mu się ten celownik rusza, a ten Diamond też jak się kręci, no spinhack. Ja cię kręcę. Gdyby właśnie tego jeszcze Diamonda by można było go zreportować, no ale tak się nie da. Mogłoby właśnie Valve to zrobić, że po prostu można po prostu też na przykład kogoś osądzić o cheaty, po prostu, że można jak na przykład widać, że na przykład koleś ma, jak ten Diamond teraz ma spinhacka, o widać jak się, widzicie tam z daleka jak się kręci, nie? No i żeby go też można było zreportować, nie? No ale niestety nie ma takiej jeszcze opcji, no ale mam nadzieję, że po prostu taką opcję zrobią za niedługo. Bania, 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 dobra, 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 nie, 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 nie mogę na to patrzeć, co to jest? Tak, ustrzelił Ace'a, no ale co to jest za Ace z cheatem, nie? Dobra, no i mamy oczywiście werdykt, decyzja nadzoru, oczywiste, wszystko, wszystko, wszystko mu damy. Nie ma po prostu co, no i koleś stracił 10 euro, albo po nie wiem po ile tam jest teraz Counter-Strike Global Offensive. Przeszli werdykt oczywisty, bez wątpienia. Także co, dziękuję jeszcze bardzo raz za oglądanie mnie, oczywiście łapkujcie, subskrybujcie. Spodziewajcie się teraz, że podam teraz za niedługo informację o zagraniu ze mną turnieja. Tak, chcę oczywiście z wami pograć. Myślałem teraz, żeby po prostu zrobić kolejną właśnie część, to już będzie trzecia część. Zrobiłem dwie części właśnie, jak grałem z wami, no ale trzecia część też na pewno będzie. I w ogóle chcę kontynuować tą serię, bo ona jest na serio bardzo fajna. Z wami sobie pograć, nie? To dzięki jeszcze raz bardzo za oglądanie, trzymajcie się, na razie.